Cześć, witam Cię na kanale MagisMade. Dzisiaj zrobimy tacę, która zarazem będzie próbą, czy właściwie testem moich własnoręcznie zrobionych form silikonowych, kryształowych. Użyję perły jasnozłotej, którą już mam rozmieszaną z żywicą i będę wylewać na formę silikonową. Na początek wyleję dookoła form kryształowych. Nagrzewnicą pozbywam się bąbelków powietrza i pilnuję tego, żeby tylko dmuchać ciepłym powietrzem w te miejsca, gdzie jest żywica. Dolewam teraz bezbarwną żywicę i ją wylewam właśnie na środek moich form silikonowych kryształowych, ponieważ chciałabym, żeby te elementy były przejrzyste. Dolewam jeszcze żywicy. Nagrzewnicą pozbywam się bąbelków powietrza.
Tutaj tworzę za pomocą patyczka takie złote smugi. Sprawdzam, czy formy silikonowe są dobrze dociśnięte do podłoża. I zostawiam żywicę do zastygnięcia. Żywica jest już gotowa do wyjęcia z formy. Jestem bardzo ciekawa, jak tam moje kryształowe formy silikonowe. Czy uda się je wyjąć i czy w żywicy zostanie kształt kryształków. Zaraz się przekonamy. Wyciągam najpierw moją tacę z formy silikonowej. Obracam i teraz postaram się wyjąć moje formy silikonowe. Niestety, jak widać, odrobina żywicy wpłynęła pod formę, ale to jest bardzo cieniutka warstwa i bez problemu można ją zdjąć. I podważyłam pierwszą formę. Idzie. Przepięknie to wygląda. Ale się cieszę. Forma spełniła swoje zadanie, a efekt jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. Pięknie się mieni. Na żywo jeszcze lepiej niż na filmie. Teraz zobaczymy drugą formę. O, podważam, podważam. Idzie, idzie, jest. Przepięknie. Widać, że formy są całe. Nadają się do kolejnego projektu. Skoro formy się sprawdziły, to myślę, że w sobotę Wam opublikuję film, jak się robi takie formy silikonowe, kryształowe. Pięknie. Jestem zachwycona. Tak wygląda moja taca.
Tam, gdzie były formy kryształowe, tam jest żywica przejrzysta. Ale znacie mnie i wiecie, że tak nie zostawię tej tacy. Już mam pomysł, jak ją jeszcze udoskonalić. Postanowiłam na środek tacy dołożyć jeszcze takie lekko złotawe kryształki i złotym pisakiem wymalować linię. Będzie taca pełen przepych. Najpierw wymaluję pisakiem wzór. Obkleiłam już tacę folią, żeby zabezpieczyć brzeg, a poza tym stworzyć maluteńki brzeżek zewnętrzny, żeby można było wylać cieniutką warstwę żywicy, dzięki której będę mogła przykleić moje kryształy na środku, a poza tym zabezpieczą wzór, który narysowałam. Wylewam odrobinę żywicy i patyczkiem teraz starannie i dokładnie rozprowadzam ją. Rozprowadzam w każde miejsce z wyjątkiem kryształowych kół. I zostawiam do zastygnięcia. A tak wygląda efekt końcowy. Moim zdaniem sztos. Po prostu rewelacja. Przepiękna taca, bardzo bogata ze względu na kryształowe koła, kryształy przyklejone na środku i linie. Do zobaczenia!